Kursy, szkolenia, warsztaty i wszystkie inne metody naukowe są fantastyczne, tylko pomijają jedną rzecz, czyli czas. Czas, który musi upłynąć, żebyś sam nabrał pewnego doświadczenia i odniosę się do kontekstu filmowego. Bo wiecie, jak to jest. To jest tak, że jak się uczymy filmować, to chcielibyśmy już od razu pojąć całą wiedzę świata. To jest bardzo dobre rozwiązanie, no bo zależy nam na tym, żeby jednak realizować to jak najlepiej potrafimy. Niezależnie od tego, co wybieracie, czy to będą kursy, filmy, wpisy na bloga, dajcie sobie czas. A żeby wam to udowodnić, wystarczy, że wejdziecie do jakiegokolwiek swojego ulubionego twórcy internetowego. Jeżeli go oglądacie teraz, macie na pewno jakiegoś twórcę, sprawdźcie, jak wyglądały jego filmy na przykład dwa lata temu. I bardzo często okaże się, że jednak te filmy dwa lata temu no już się różnią i te, które oglądacie aktualnie u niego, no czujecie, że one są lepsze. Pomimo że ten twórca na przykład nie zmieniał sprzętu, nie zmieniał operatorów, nie dokupował niczego, to ten styl się gdzieś zmienia. No zmienia się, bo właśnie ten czas pozwolił mu na przykład na dopracowanie swojego stylu albo zrozumienie też pewnych rzeczy, które mm, ogląda gdzieś tam na YouTubie, czyta na napisach, uczy się na kursiwach i po pewnym czasie jesteś w stanie to wdrażać w praktykę. Kolejny przykład to chociażby robienie pod y, słońce.
Nie rób pod słońce, nigdy, nigdy nie wolno, nie wolno.
Ale potem się okazuje, że próbujesz i mówisz, kurde, no fajne te foty wychodzą, nie? Golden hour, tam jakaś flarka się robi. Ale na początku przez pół roku mówisz, nie, bo to nie wolno, albo mi się nawet nie podoba. Ale potem po trzech latach stwierdzasz, dobra, podoba mi się, to jest spoko. Więc dajcie sobie czas.